Trenerze, z którego elementu jest pan dzisiaj najbardziej zadowolony, bo przełożyło się to na wynik dwadzieścia osiem dwadzieścia dwa?
Ja powiem, że są, są dwa elementy. Jeden element to jest zespół i z zespołu jestem mega dumny, bo pokazaliśmy charyzmę, co potrafimy, a drugi element to są nasi wspaniali kibice, którym z tego miejsca serdecznie dziękuję za to, co jest. Przeżyłem to pierwszy raz tutaj w tej hali i chciałbym to przeżywać jak, jak najbardziej. A dawno takiego meczu nie miałem derbowego, to, z takimi emocjami. Miałem, przyznam się szczerze, że miałem taki, taki dreszczyk emocji du-, duży i troszeczkę takiego strachu, bo dawno tego czegoś nie grałem jako trener. Także kibice nam dzisiaj pomogli, za to im wielkie ukłony i podziękowania za to, co dzisiaj zrobili.
Z tych rzeczy boiskowych?
Wojskowych? Wszystko. Wszystko. Wygraliśmy, to jest, najle-, to jest, to jest najważniejsze. Drużyna, pokazaliśmy, że jesteśmy drużyną. Jak jesteśmy drużyną, gramy w ataku czy, czy w obronie szczególnie, e, to możemy wszystko i dzisiaj Krzysiu został najlepszym, dzięki temu, że graliśmy super w obronie, Krzysiu został najlepszym zawodnikiem meczu.
No właśnie ta defensywa Ostrovia chyba pierwszą bramkę w ósmej albo siódmej minucie. My się spodziewaliśmy takiego, takiego spotkania, chyba ten plan meczowy. No właśnie, on w stu, w dziewięćdziesięciu procentach gdzieś tam został zrealizowany?
dziewięćdziesiąt osiem. dwa procent jeszcze, jeszcze gdzieś coś mogło być, to lepiej, ale, ale y, chyba do przerwy było, jak nie pamiętam, dwanaście, trzynaście osiem.
trzynaście osiem.
To e, gdzieś pokazuje, że nasza obrona funkcjonowała i tak samo w bramce było i na to się nastawiliśmy, żeby gdzieś tam e, mocno, twardo bronić i z tego wyciągnąć szybkie środki, czy też kontrę i, i to był nasz główny cel.
W przerwie gdzieś tam pan ten zespół musiał jeszcze bardziej mobilizować, bo Ostrovia też jest taką drużyną, która nie odpuszcza. Osiem bramek różnicy to, to żadna strata, a wy chyba cały mecz kontrolowaliście, nawet w tej, w tej drugiej połowie.
Prosiłem, żebyśmy podeszli tak jak od pierwszej minuty po prostu, tak? Bo piłka ręczna jest grą dynamiczną i, i to się może zmienić, tak jak końcówkę mieliśmy taką, że straciliśmy tą naszą przewagę. Prosiłem, żebyśmy byli skoncentrowani tak samo jak w pierwszej połowie i, i grali tak samo w obronie, to jestem, byłem pewien, że ten, ten mecz skończy, skończy się naszą wygraną.
To jeszcze dwa zdania chciałbym, żeby pan dopowiedział do tej atmosfery, bo my rozmawialiśmy przed tymi derbami, tak troszeczkę e, mówiliśmy o tym, że tutaj może być naprawdę święto piłki ręcznej. Kibice jednej i drugiej drużyny chyba takie, takie święto stworzyli. Można to chociaż w jakimś stopniu porównać do tych meczów, o których mówiliśmy, kiedy pan jeszcze grał w Wiśle Płock przeciwko Kielcom?
Na pewno, na pewno gdzieś tam można trochę porównać, tylko mamy do czynienia siedem tysięcy, a dzisiaj było chyba trzy tysiące, tak? To gdzieś tam jeszcze więcej, jak pamiętam, jak grałem o Mistrzostwo Polski w, w Płocku, to gdzieś siedem tysięcy bardziej było słychać, no ale tu mamy ten, cała hala i też to, to, to fajnie to niosło i także to, co powiedziałem, czapki z głów, dziękujemy bardzo i zapraszamy, jesteście dla nas bardzo ważni i dzięki to dzisiaj byliście naszym ósmym zawodnikiem.